Cześć, witam Cię serdecznie w czwartym odcinku, w ostatnim odcinku w tej kategorii mądrości biblijnych w biznesie. Dlaczego? Oczywiście ten odcinek nie wyczerpie całego tematu, bo takich odcinków można byłoby napisać przynajmniej albo nagrać przynajmniej z dwadzieścia jeszcze. Ale założenie jest to, że chciałem Tobie przekazać jakie cztery najważniejsze funkcje bycia skutecznym w Piśmie Świętym. Pierwszym, czyli ograniczenie lęku. Drugie, znalezienie powołania, tak, swojego wewnętrznego. Trzeci, jakby zrozumienie opóźnionej gratyfikacji, czyli tego zarządzania, tak, w jaki sposób, czyli, czyli lekcje, które trafiamy na swojej drodze. A dzisiaj temat związany ze słowem, czyli jak ważne jest to, co wrzucamy do siebie, jak ważne jest to, co wypowiadamy z własnych słów. I słuchajcie, dzisiaj temat będzie, wydaje mi się, być może najkrótszy z wszystkich czterech, chociaż nie chcę powiedzieć teraz przed nagrywaniem, ale na pewno nie, nie naj, najłatwiejszy, bądź na pewno nie najmniej ważny. Dlatego, że popatrzcie, bardzo ważne jest to, że wielu ludzi dzisiaj mówi, co ja chcę, ja chcę. Wiesz, ja bardzo często spotykam się z ludźmi, którzy mówią, Mateusz, ja naprawdę bym chciał. Ja mówię, super, fajnie, to lecimy. I wiesz, i jak z nim rozmawiam, na przykład o jego działaniu, o różnych rzeczach, czyli to, co zrobił w kategoryzacji bycia skutecznym w biznesie, a że szkole naprawdę największe brandy w kraju, wykładam na dwóch uczelniach, wypowiadam się do tysięcy ludzi miesięcznie, to za każdym razem trafiam na większą ilość osób, która zaczyna się tłumaczyć, mówiąc, że coś nie wyszło, bo, bo coś się stało, bo, bo tłumaczą sobie różnego rodzaju rzeczy, czyli używają słów, bo czegoś im brakowało, bo czas był nieodpowiedni, bo nie mieli pewnej wiedzy, bo Bóg im jeszcze na przykład w tej chwili za, za dobrze nie służy i tak dalej, i tak dalej, masę różnego rodzaju rzeczy. I pierwszą rzeczą odnośnie naszych słów, to chcę Ci zwrócić jedną rzecz bardzo ważną uwagę, która być może rozwali wszystkie Twoje wymówki. Dlatego, że jeżeli wierzysz biblijnie, czyli wierzysz, że Pismo Święte zawiera prawidła biznesowe, to chciałbym Ci powiedzieć, że jest w liście do Koryntian, w pierwszym rozdziale, w piątym wersecie zapis, który powinien Ci od razu uciąć pewne spekulacje. Otóż Bóg do nas mówi przez słowa swojego sługi Pawła. Mówi do nas w piątym wersecie w pierwszym rozdziale. We wszystko bowiem, słuchaj teraz, we wszystko bowiem jesteście wzbogaceni w Nim, we wszystkie słowo, we wszelkie słowo i we wszelkie poznanie. Powtórzę, we wszystko bowiem jesteście wzbogaceni w Nim, we wszelkie słowo i wszelkie poznanie. Nie wiem, czy zrozumiałeś, ale jesteśmy wzbogaceni we wszystko, w każde słowo, w każde błogosławieństwo, we wszystko jesteśmy wzbogaceni, mamy wszystko, czego potrzebujemy.
Rozumiesz, my żyjąc teraz według Pisma Świętego, żyjemy w świecie nie tylko cielesnym, ale w świecie duchowym możemy po wszystko sięgać. Nasze słowa mają moc. W księdze, w księdze Izajasza w Starym Testamencie napisane jest, że bezpłodna niech krzyczy, że jest płodna. Dlaczego? Bo słowa mają moc. Bóg do nas mówi, kładę przed tobą błogosławieństwo i przekleństwo. Co wybierzesz, to dostaniesz. Ogień czy wodę. Rozumiesz? Życie czy śmierć. Co wybierzesz, to dostaniesz. Twoje słowa mają moc. To jest bardzo ważne jakby w koncepcji tego, żebyśmy zrozumieli, że my jesteśmy we wszystko wzbogaceni, to znaczy mamy wszystko. Wiecie, list do Efezjan, list do Efezjan w pierwszym, w pierwszym rozdziale, list do Efezjan w pierwszym rozdziale, w trzecim wersecie, w pierwszym rozdziale, w trzecim wersecie mówi do nas, że błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. I słuchaj teraz, który pobłogosławił nas wszelkim duchowym błogosławieństwem. Wszelkim duchowym błogosławieństwem. Czytamy całej Biblii, że my będąc teraz w now, pod nowym życiem, będąc z Chrystusem, mamy coś więcej niż mieli jeszcze inni. Bóg dał nam wszystko, wszelkie błogosławieństwo. Ja się bardzo cieszę, jak ludzie mówią do mnie, niech Bóg cię błogosławi. Ja mówię, niech Bóg, sam tak robiłem i mówiłem, niech Bóg cię błogosławi. Poważnie? On już mnie pobłogosławił. Niech cię pobłogosławi. Bóg już nas pobłogosławił wszelkim duchowym błogosławieństwem, wszelkim błogosławieństwem. Dlaczego? Tylko my musimy je przyjąć. Słowa, które masz, które mówisz, one mają moc. Słowa, które wypowiadasz, one mają, mają niesamowitą moc w koncepcji tego, co ty z nimi zrobisz. I to jest bardzo ważne, dlatego że są dwie rzeczy. Po pierwsze, słowo, w, można powiedzieć, jakby rozwalając je na czynnik pierwszy, brzydkie słowo rozwalając, ale jakby rozkładając je na czynnik pierwszy, to jest logos i rema. To znaczy nie logos i rema. Logos i rema, logo i rema, logos i rema to są, to jest, to jest jedno i drugie słowo, które znaczy słowo. Tylko po grecku. Jednakże logos jest też, Wiktor Emanuel Frank stworzył w ogóle logoterapię, czyli, czyli naukę w poszukiwaniu sensu. Logos znaczy też sens, czyli słowo to sens. Słowo, które wypowiadamy, ma sens, ale rema nie tyle, że to jest słowo, które wypowiadamy sens, ale to jest słowo, które ma życie. Czyli to, co wypowiadamy z naszych ust, nadajemy, to, ty, ty, nadajemy temu przekazowi życie. Rozumiesz? Czyli słowa, które wypowiadasz, mają moc sprawczą, są rema. Pismo Święte mówi, że słowo stało się ciałem, słowo zamieszkało, słowo było Bogiem, rema było Bogiem, sens był Bogiem, sens, rozumiesz? To jest bardzo ważne, jeżeli teraz rozumiesz logos, rema, logos to jest słowo, które możesz przeczytać na przykład, ale rema to jest słowo, które ma nadaje sens. Gdybym ci, gdybym powiedział mojej żonie, kocham cię, kocham cię na życie, jesteś wszystkim, co mam, kocham cię, bo tak jest, jakkolwiek, jeżeli Kinga to rozmawia, kocham cię, To, to jest rema. Ale gdybym ci napisał na kartce kocham cię, to też dałbym ci słowo, ale to słowo by nie miało takiego życia, jak to słowo, które zostało wypowiedziane przed chwilą. Dlaczego? Dlatego, że słowo nadaje sens. Słowo ma życie, a prawdziwe życie rodzi życie. Czyli jeżeli ja wy, wy, wyrzucam słowo, które ma sens, które jest rema, ono wytwarza życie. Dlatego kładę przed tobą błogosławieństwo i przekleństwo. Co wybierzesz, to dostaniesz, co będziesz mówił. I są dwie rzeczy, które są wyjątkowe. Po pierwsze, to jest jak z paleniem biernym. To jest bardzo ważne, żebym się na tym skupił. Teraz bardzo mocno. Ja mogę żyć w przekonaniu pozytywnym, czyli codziennie wstawać rano i mówić, żyć w takim przeko- pozytywnym przekonaniu, że coś mi wyjdzie, że będę, wy- że będę robił, że będę sprawczy, że będę robił różne rzeczy i tak dalej, i tak będę to robił. I ja sobie będę wmawiał do głowy pewne rzeczy, które stanie się faktem. Ale jeżeli mam obok siebie ludzi, którzy ciągle mi mówią, że się nie udało, że tamto, że siamto i owamto, ciągle szukają, wiesz, problemów, ludzi, którzy będą, wiesz, wypowiadać się na temat różnych rzeczy, w ogóle nie wiedząc o czym na temat, jaki się wypowiadają, to jest jak z paleniem biernym. Ja to przerzucam do swojego ciała. Dlaczego? Bo ich słowa, które oni wypowiadają, są rema, czyli mają życie. Więc jak oni wypowiadają mi negatywne słowa, błędne, zazdroszczą innym ludziom, mówią o zazdrości, pożądliwości, mają wstyd w sobie, to oni wypowiadając te słowa karmią też mnie. To jest bardzo ważne. Pismo Święte nam o tym mówi mocno. Ty, jeżeli tworzysz dzisiaj zwycięski zespół, to musisz uczyć zespoła komunikatu pozytywnego. To nie jest tylko New Age. To nie jest, wiesz, now, nowa no, psychologia behawioralna. Albo to nie jest, wiesz, rozumiesz, książki rozwoju osobistego, które ludzie mówią, że są jakimiś szatan, szatanistycznymi czy jakkolwiek. Nie. To jest Biblia. Biblia mówi do nas wprost. Twoje słowa mają moc. Rozumiesz? Mamy moc przez wiarę tworzenia wielkich rzeczy. Ewangelia Marka dziewięć dwadzieścia trzy mówi, dlatego kto wierzy, ten może wszystko. Proście, a będzie wam dane. Słowo proście w Biblii to jest aiteo, które znaczy też pragnij. Pragnij. Jeżeli ja pragnę coś i o tym mówię, to to dostanę. Pragnij aiteo. Rozumiesz? To jest bardzo ważne. My musimy zdać sobie z tego sprawę, że Pismo Święte przesiąknięte jest właśnie historią słowa. Wiesz, w liście Jakuba jest mówiące o tym, że ten mały organ, nasz język może tak wiele złego zrobić, ale też tak wiele dobrego. My możemy wielkie rzeczy tworzyć właśnie poprzez słowa, ale pierwszą rzecz to jest, jakie ty słowa wypowiadasz. Czy one są pozytywne, czy negatywne. Jeżeli negatywne, usuń je. Ale druga rzecz, która jest bardzo ważna, jakich masz ludzi obok siebie, jakie oni słowa wydają. Dlaczego? Bo to jest jak z paleniem biernym. Przerzucasz te rzeczy. Jeżeli ty będziesz, będziesz przebywał z ludźmi, którzy wypowiadają się pozytywnie o innych ludziach, którzy nie będą zazdrościć, którzy nie będą pożądać, rozumiesz, e, ale będą pragnąć, to jest różnica. Nie będą mieli wstydu, to może będziesz przesiągał nimi. Ale z drugiej strony ty jesteś wypadkową też następnych pięciu osób, to znaczy ty możesz zmieniać środowisko, w którym jesteś. To jest siła słowa. Niech bezpłodna krzyczy, że jest płodna, niech biedny krzyczy, że jest bogaty. Rozumiesz?
Pismo Święte ciągle o tym mówi, jak cholernie ważne, istotne są słowa, które wypowiadamy. Logos rema, rema, słowo, które daje życie. Wiecie, dobre drzewo, napisane jest w Piśmie Świętym, że dobre drzewo wydaje do, dobry owoc. Rozumiesz? Ale drzewo, które żyje, może wydać owoc. Rozumiesz? Czyli ty, jeżeli masz w sobie życie, mów o swoim życiu. I chciałbym właśnie to na końcu powiedzieć do ciebie, że jeżeli ty teraz wiesz, jak ważne jest słowo, jeżeli ty teraz wiesz, że słowo ma swoją moc, jeżeli w to wierzysz, bo Pismo Święte jasno, klarownie o tym mówi, ale mówi też o tym, że masz wolną wolę, więc jak będziesz mówił złe rzeczy, te dostaniesz i też o otoczenie, które na to wpływa, to bardzo ważną rzeczą jest teraz to, co dzieje się z nami. Otóż my mamy w serca wrzucone pragnienie. Bóg do nas mówi, że te pragnienie jest tak wielkie, że to jest Boże pragnienie. E, to jest Boże pragnienie, e, które do nas też Bóg mówi, że w momencie, kiedy mamy to pragnienie, to nawet jeżeli prosimy o coś, Bóg nam jest w stanie dać jeszcze więcej. Chrystus jak odszedł, to mówi, ja idę do swojego Ojca po prawicy, zasiadając u Niego, abyś Ty poprzez wiarę z Duchem Świętym tworzył większe rzeczy niż ja tworzyłem. Rozumiesz? W liście do Efezjan jest napisane też w trzecim rozdziale, że Bóg będzie dawał nam większe rzeczy niż te, o które prosimy. Dlaczego? Dlatego, że Bóg chce, żebyśmy robili wielkie rzeczy. Ale teraz bardzo ważna rzecz. Jeżeli ty głosisz, jeżeli ty, jeżeli już mówisz dobrze, jeżeli już wiesz, że to jest ważne, żeby, żeby tak funkcjonować w słowie, żeby uważać, jakie słowa mówisz. Rozumiesz? To w Piśmie Świętym jest napisane, że nie kala nas to, co wchodzi do naszych ust, ale nas kala to, co wychodzi z naszego serca, czyli wychodzi przez nasze usta. Więc mówmy tylko dobre rzeczy, skupiajmy się tylko na dobrych rzeczach, skupiajmy się na jedności, skupiajmy się na prawdzie, na miłości. Wiesz, nawet jeżeli ktoś, jeżeli mówisz coś nieprawdę, to ludzie, którzy mają miłość, będą ci z miłością, będą z miłością starali się pokazać ci, żebyś zmienił kierunek. Ale ludzie, którzy mają zazdrość i nienawiść, będą cię negować za to, znajdując u ciebie błąd. To jest ta różnica. Ty masz być inny, dlatego że Pismo mówi, że jeżeli opanujesz tą umiejętność, będziesz błogosławiony i żył w obfitości. Umiejętność mówienia, i list do Jakuba mówi, to jest najważniejsza umiejętność, bo wiara, która nie ma uczynków, ale dobrych uczynków, jest martwa. I teraz bardzo ważna rzecz, skup się na tym. Kluczem tego wszystkiego jest to, że my jako ludzie jesteśmy lampą, która płonie. I o tym mówi Pismo Święte. Mówi, to są dwie przypowieści. Przypowieść o siewcy, która mówi, że mamy siać wszędzie, ale że to, co siejemy, będzie negowane, ale my mamy z dobrocią, z miłością siać, bo co siejemy, to zbieramy. Co siejemy, to zbieramy. I ten, kto siać będzie dużo, będzie obficie zbierać. Ten, kto mało, będzie mało zbierać. To wiemy. Ale kluczem jest to, że jesteśmy lampą, która płonie. I Pismo Święte do nas mówi, że w tej lampie, i to jest bardzo ważne, w tej lampie, i to jest, możesz Ewangelii, to jest bodajże Ewangelia Mateusza, jak dobrze pamiętam, trzynasty rozdział. trzynasty rozdział, Ewangelia Mateusza. W trzynastym rozdziale, to jest przypowieść o siewcy, przypowieść o siewcy, to jest dwunasty rozdział. Mm.
dwunasty, trzynasty rozdział. Ale bardzo ważne jest to, że tu też jest przypowieść zawarta, że jesteśmy lampą, która świeci i ty jesteś na świeczniku. Ale w momencie, kiedy ty chowasz tą lampę, czyli chowasz ją pod korcem, ona pomimo tego, że ma niesamowite rzeczy, może świecić, robić wiele rzeczy, żeby ludzie przychodzili do ciebie i kupowali od ciebie twoje rzeczy. My bardzo często tą lampę, czyli ten ogień, który mamy w sobie, chowamy. Dlaczego? Bo boimy się być na świeczniku. Dlaczego? Dlatego, że na świeczniku powoduje to, że ludzie będą cię oceniać. Na świeczniku lub powoduje to, że ludzie będą cię oceniać i będą cię weryfikować z każdego słowa, które mówisz. Powoduje to, że będąc na świeczniku stajesz się graczem, graczem i widzowie, którzy ciebie oglądają, oceniają cię z wszystkiego, co robisz. Z wszystkich twoich błędów. Dlaczego? Dlatego, że jak idziesz i jak się wzmacniasz, to musisz popełniać błędy, więc oni ci będą je wypominać. Oni ci będą oceniać. Dlaczego? Bo nawet jak będą fałszywi świadkowie, ktoś będzie mówił na tobie złe rzeczy, oni będą oceniać te rzeczy nie jako pra- nie, nieprawdziwe, tylko z założenia jako prawdziwe, więc będą wydawać swój osąd. To są widzowie będą i będą, ty będąc na świeczniku, będą cię oceniać z twoich prognoz, które dajesz, a niejednokrotnie one nie będą realizowane w tym czasie, o którym mówiłeś. I ci ludzie będą cię oceniać za każdym razem. Dlatego my jako bardzo często jak płoniemy, chowamy się pod korcem. Dlaczego? Bo boimy się tej oceny. Nasi ludzie się jej boją. Ale powiem ci, że nie da się inaczej. Pismo Święte do nas mówi, że wiecie, to jest bardzo ważne, widzowie zawsze płacą za spektakl, a gracze biorą pieniądze. To widzowie opłacają graczy, pomimo tego, że ich negują. To widzowie, rozumiesz, przychodzą i żyją życiem graczy, rozumiesz? Nie mając swojego życia. Ale Pismo Święte do nas mówi, że w momencie, kiedy wytrwasz w czynieniu dobra, to co jest w liście do Galacjan napisane, jeżeli wytrwasz w czynieniu dobra, w swoim czasie żnąć będziesz, jeżeli wytrwasz. Ale też mówi do nas jako w siewcy, jako w przypowieści o siewcy, że w momencie, kiedy będziesz siał, na początku ludzie, będziesz mówił, bo siane było słowo, tak ważne jest. Będziesz siał, ludzie tego nie będą przyjmować. Potem będą przyjmować, ale od razu znegują. Potem przyjmą, będą chcieli to robić, ale nie wydadzą, nie, wiesz, nie, nie będzie wydawany z tego owoc, więc zrezygnują. Ale jak będziesz siał do skutku, to Ewangelia Łukasza mówi, że czwarta gleba wydaje plon stukrotny, rozumiesz? Pomnóż swój biznes razy sto, sześćdziesięciokrotny, trzydziestokrotny, pomnóż dzisiaj swój biznes razy trzydzieści, razy sześćdziesiąt, razy sto. I, ale ona wydaje owoc w cierpliwości. I tak bardzo ważne jest to, żeby wytrwać w słowie, które tutaj do nas jest. Dlatego Jezus Chrystus nazwany jest Słowem. Słowo, sens. Słowo to jest sens. To jest rema, słowo, które jest żywe, słowo jest Bogiem. Dlatego słowo, które wydajemy, rozumiesz, ono ma nieść sens. Dlatego mamy służyć innym ludziom. Dlatego w Biblii jest napisane i dlatego w spraw tych, w sprawie, jeżeli chodzi o mądrość biblijna w biznesie, mówi do nas, że pierwszą rzeczą musisz, musisz opanować lęk.
To mówiliśmy w pierwszym odcinku, masz opanować lęk. Dlaczego? Bo jak nie opanujesz lęku, to nie będziesz siał. Twoja lampa, która jest, będzie pod korcem, bo będziesz się bał. Drugą rzeczą to jest to, że musisz znaleźć swoje powołanie. Dlaczego? Bo jeżeli masz powołanie, to ze służby, którą Bóg tobie dała, Bóg dał pięcioraką służbę, tobie dał, będzie cię wspierał we wszystkim. Dlaczego? Bo to jest Jego marzenie, które jest rzucone w twoje serce. Ale bardzo ważne jest to, że następna rzecz, że my jak wzrastamy, czyli jak trenujemy, zaczynamy od tego, że jesteśmy dziećmi. Czyli zanim staniemy się godni wszystkiego, jesteśmy dziećmi. I my jako dzieci żyjemy, będąc żyjąc w zazdrości, w pożądliwości, wstydzie, rozumiesz, w kłótniach z innymi ludźmi, dalej jesteśmy dziećmi, nie możemy przeskoczyć dalej. Więc w momencie, kiedy opanujesz to, kiedy zaczniesz się dobrze wypowiadać o innych ludziach, kiedy za- przestaniesz im zazdrościć, w momencie, kiedy będziesz ich wspierał, kiedy będziesz doceniał, a nie oceniał, w momencie, kiedy będziesz się pozytywnie wyrażał, kiedy wybierzesz błogosławieństwo, a nie przekleństwo, kiedy będziesz, nawet pomimo tak jak Józef Egipski, pomimo trudności, kiedy będą źle o tobie mówić, ty dalej będziesz robił swoją robotę, bo tak jak mówi Pismo Święte, dałem ci małe rzeczy i sprawdziłeś się w nich po to, żeby dać ci teraz większe. Jeżeli wytrwasz w tym i będziesz miał opóźnioną gratyfikację i ciągle szedł w imieniu Pana, rozumiesz, to realizując, to Pismo Święte do nas mówi, że w swoim czasie żąć będziemy. Rozumiesz, w swoim czasie żąć będziemy. A list do Tymoteusza, list do Tymoteusza, do Tymoteusza to jest drugi, e, drugi list do Tymoteusza. Drugi list do, Tymote, do Tymoteusza, pierwszy rozdział. Pierwszy rozdział, piąty werset. E, piąty werset. Mówi do nas, że wszystko, co robimy, będzie wtedy prawdziwe. Czyli ty będziesz wiedział, że wszystko to, co mówisz, to, co robisz, jest słuszne. Bo to jest pierwsze pytanie, czy to, co robimy, jest naprawdę zgodne według Boga, według Pisma Świętego. To ty będziesz wiedział, po pierwsze po owocach, ale drugie bardzo ważna rzecz jest tak, że końcem, to co jest napisane w pierwszym rozdziale pierwszego listu do Tymoteusza, że końcem zaś przykazania jest miłość płynąca z czystego serca, z prawego sumienia i wiary nieobłudnej. Wszystko, co robimy, ma na końcu, to ma być wyrazem miłości. Jeżeli twoim, twoją posługą jest tylko zarabianie pieniędzy dla siebie, to nie jest wyraz miłości. A jeżeli chcesz zarabiać pieniądze, to jest piękna rzecz, ale pieniądze po to, żeby tworzyć inne rzeczy dla innych ludzi kapitalne i żeby je dawać na królestwo, realizując fantastyczne rzeczy, które Bóg stworzył w twoje rzeczy, w twoje serce, to jest istotne i ważne. Wszystko ma być końcem miłości. Masz robić rzeczy dla ludzi. I wtedy, do nas mówi Pismo Święte, realizując te wszystkie rzeczy, które omówiliśmy w czterech odcinkach, robiąc je, planując, działając w tych, Bóg prowadzi ciebie. Dlatego Jezus nazwał się drogą, prawdą i życiem, nie celem. Drogą, prawdą i życiem. Wiesz dlaczego? Dlatego, że droga To jest to, o czym to jest najważniejsze. Ty masz iść drogą, którą jest Chrystus, bo to jest droga do wzmacniania się. Masz żyć w prawdzie, dlatego Chrystus jest też prawdą. I masz wiedzieć, że prawdziwe życie rodzi życie, dlatego Chrystus nazywał się życiem. Bóg jest drogą, prawdą i życiem. Rozumiesz, jakie to jest piękne? Dziękuję Ci, że byłeś ze mną podczas tych odcinków. Tak głęboko wierzę, że Bóg teraz da Ci wielkie rzeczy. Oddaj Mu swoje życie. Oddaj życie Chrystusowi w pełnym posłuszeństwie. W peł... Ukaż wszystko, bądź Mu posłusznym. Żyj według tego, co Pismo Święte mówi. Realizuj te rzeczy, sprawdzaj, testuj, przekonuj się sam. Bądź odważny, wzmacniaj się i bądź mężny, wzmacniaj się i bądź mężny. Tak głęboko w Ciebie wierzę. Dziękuję Ci, że jesteś. Dziękuję Ci, że mogłem się podzielić chociaż cząstką mojej wiedzy z Tobą i że mogłem Ci zacytować fragmenty biblijne. Jeżeli to Cię poruszyło, zostaw komentarz w tym nagraniu. Koniecznie napisz swoje imię. Chciałbym się dzisiaj też pomodlić za Ciebie. Chciałbym się pomodlić za, za te osoby, które napiszą, za wszystkich, ale też z imienia i nazwiska te, które napiszą. Chciałbym się pomodlić za Twoje biznesy, za Twoją skuteczność. Chciałbym się pomodlić za to wszystko, dlatego, bo chcę Ci służyć. Jestem sługą Jezusa Chrystusa, a więc i sługą Tobie w tym, co ja potrafię, dając Ci Tobie to, co mam w sobie najlepsze, które otrzymałem od naszego Pana. Trzymaj ta się, dziękuję Ci, że jesteś. Do zobaczenia już wkrótce. Hej!